Siemanko, jest dwudziesty ósmy styczeń, godzina siódma. Ruszam z parkingu na załadunek do Erlangen. Termin na godzinę ósmą. Mam jakieś z pół godziny dojazdu. A jeżeli ty jesteś pierwszy na tym kanale, jesteś pierwszy raz, nazywam się Przemek. Pokazuję pracę kierowcy zawodowego w Niemczech na kontenerach morskich. W przyszłości myślę, że coś tam jeszcze ze spawaniem pokażę, bo spawam troszkę hobbystycznie. Z rolnictwem, jeżeli się już tam przyjdzie wiosna i będzie można rozsiewać nawozy, to też coś tam pokażę. Myślę, że będzie się działo. Może jakieś remonty. Ale na razie skupmy się tutaj na pracy w Niemczech. Później po załadunku będę jechał zdać kontener pełny do Hamburga na Eurogate. Godzina siódma dwadzieścia jeden. Dojeżdżam już do firmy. Tutaj to musiała być niezła zamieć. Jak tyle śniegu leży po bokach. Trochę ciasno tutaj, ale nie jest źle. Pół godziny będę musiał poczekać, bo oni ładują od godziny ósmej. No i dojechałem. Naczekałem się trochę. Jest godzina dwunasta dziesięć. I ruszam załadowany do Hamburga. Tak długo to poszło, bo oni czekali na jakieś dokumenty.
Czekajcie, nie mogę rozłączyć. Musiałem blokadę włączyć, żeby wjechać do, pod rampę, bo tyle śniegu było jeszcze pod rampami, że nie mogłem wjechać. Dobra. To startuję. Myślę, że dojadę gdzieś tam do, do Göttingen. Ciekawe, no jest dwunasta, z cztery i pół godziny jeszcze pojadę, bo później nie będę miał miejsca gdzie stanąć.
It's got my head all up in the clouds. I think I found it now. Yeah. Everything I want might be a miracle. And no, I'm never coming down. I don't gotta worry about a single thing. I can feel the light coming down on me. Sunshine on my face. I got sunshine on my face. Uh, I don't got a care in the world right now.
I godzina szesnasta dwadzieścia jeden. Zjeżdżam na Göttingen. Muszę tu zrobić czterdziestkę piątkę, ale tak się zastanawiam, że chyba dalej już stąd nie pojadę. Tutaj już stanę. Bo jeszcze będzie tak, że miejsca nie będzie. Co tu się dzieje? Dobra, znajdę jakieś miejsce i już się odezwę. Zaparkowałem tutaj od przodu, musiałem wyjechać od strony ulicy i tutaj wcofałem sobie w rajkę. Godzina szesnasta dwadzieścia sześć. A raczej finito. Do Hamburga zostało trzy godziny i dwadzieścia minut. Do jutra.